Żyjemy w momencie, w którym możliwe jest odwiedzenie praktycznie każdego zakątka świata. Są jednak wyjątki. Miejsca, których choćbyśmy chcieli, to nigdy nie odwiedzimy. Możemy tu powiedzieć chociażby o Sentinelu Północnym. Ten kawałek ziemi, położony na wschód od Indii, jest niemożliwy do odwiedzenia. A przynajmniej prawnie. Dzieje się tak ze względu na żyjącą na wyspie ludność. Jest ona jedną z nielicznych grup, które nie zostały w żaden sposób dotknięte przez cywilizację. To grupa od pięćdziesięciu do czterystu osób, które po prostu tego nie chcą. Atakują wszystkich, którzy zbliżą się do wyspy, o czym mógł przekonać się John Allen, misjonarz, który chciał nawracać Sentinelczyków na chrześcijaństwo. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się na wyspie i został zamordowany. Rząd Indii z tego powodu, a także wcześniejszych ataków, zostawia wyspę samą sobie, a wręcz nie pozwala na wizyty. Jest jednak wyjątek. Od dwa tysiące osiemnastego roku pojawiła się furtka dla antropologów i badaczy, którzy wystąpią o odpowiednie zezwolenia. Na razie jednak nikt z tej okazji na podróż nie skorzystał, ale kto wie, może komuś z Was się uda. Ale nieważne gdzie jedziecie, warto się na taką podróż przygotować. Pomóc w tym może Revolut, który umożliwia korzystanie z wielu udogodnień na taką właśnie ewentualność. Dzięki ofercie Revolut z łatwością możemy przesyłać i odbierać pieniądze bez żadnych ukrytych opłat, a dzięki karcie nie ma żadnych dodatkowych kosztów za wypłaty z bankomatów. Liczba darmowych wypłat z bankomatów miesięcznie zależy od Twojego planu Revolut. Do tego możecie bez problemu płacić różnymi walutami, bo Revolut oferuje zawsze rzeczywisty kurs. I jest to bardzo proste. Wybieramy interesującą nas walutę oraz naszą kartę, a system automatycznie ją przelicza bez opłat i po najlepszym kursie. Dlatego jeśli planujecie jakąś podróż, nawet w nieznane, to Revolut może się okazać bardzo dobrym pomysłem. Z metalową kartą otrzymujecie też cashback, ubezpieczenie medyczne, nawet z pomocą stomatologiczną, ubezpieczenie od opóźnionych lotów czy zgubionych bagaży. Sprawdź szczegóły w linku w opisie, a my wracamy do odcinka. Ilha de Queimada Grande, zwana Wyspą Węży, to leżąca u wybrzeży Brazylii wyspa. Wstęp na nią jest oczywiście wzbroniony. Czemu? Nazwa jest podpowiedzią. Żyją tam węże, a dokładniej żararki wyspowe, niezwykle rzadkie i jadowite. Sama wyspa jest niewielka, jednak żyje na niej około czterech tysięcy węży. Kiedyś ta liczba była większa, szacowana nawet na czterysta trzydzieści tysięcy osobników. Ale poza wężami i ptakami, którymi się żywią, nic innego nie ma. Wyspa jest po prostu rezerwatem, miejscem, które zostało zamknięte, by chronić węże i ludzi. Bo o ugryzienie przy takiej ilości węży jest dość łatwo. Ale jeśli bardzo Wam zależy, możecie zostać badaczami i uzyskać pozwolenie od Instytutu Chico Mendes, zostać żołnierzem marynarki Brazylii albo członkiem Wydziału Konserwacji. Innym miejscem zamkniętym dla ludzi po to, by chronić jego zawartość, jest mauzoleum Qin Shi Huanga w Chinach. Możecie znać jego element, jakim jest armia z terakoty. To ogromny kompleks, w którym znajduje się odwzorowanie pałacu, broni, wozów, czy na przykład ośmiu tysięcy żołnierzy. Wszystko to miało być budowane przez trzydzieści osiem lat, w teorii dając ochronę cesarzowi Qin Shi po jego śmierci. O jak wielkiej powierzchni mówimy? No, nie wiadomo, bo prace cały czas trwają.
Można jednak spodziewać się czegoś monumentalnego, bo odkryty w dwa tysiące dwunastym roku pałac ma sto siedemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Jednak wejść do niego mogą tylko i wyłącznie archeolodzy i to tacy z pozwoleniem. Wydobycie wszystkich artefaktów z ruin jest nie lada wyzwaniem. Przekonano się o tym już kilkanaście lat temu, kiedy technologia nie pozwoliła ocalić na przykład oryginalnej warstwy farby na terakotowych żołnierzach. No i jest jeszcze fakt tego, że cały kompleks faktycznie zapewnia ochronę. Po prostu mogą być tam liczne pułapki, których działania nie sposób przewidzieć. Także jeśli chcecie zobaczyć armię z terakoty i resztę grobowca, to zacznijcie studia archeologiczne. Przydadzą się one też, jeśli będziecie chcieli zobaczyć jaskinię Lascaux. To miejsce, gdzie możemy znaleźć malowidła wykonane w paleolicie około dziewiętnastu tysięcy lat temu. Mamy tam możliwość zobaczenia stu pięćdziesięciu malowideł i około piętnastu tysięcy rytów. Przedstawiają one zwierzęta i hybrydy, połączenia zwierząt i ludzi. Malowidła są niezwykle szczegółowe, wykonane z węgla drzewnego i ochry. I to właśnie powód, dla którego jaskinia jest zamknięta. Powietrze i wilgoć ze świata zewnętrznego niszczą malowidła, powodując, że pojawia się na nich grzyb. Jaskinia jest więc zamknięta całkowicie. Posiada własny system klimatyzacji, który utrzymuje w niej bardzo specyficzne warunki. Do środka wejść może tylko kilku naukowców, a i to też maksymalnie kilka dni na miesiąc. Problem grzyba i pleśni jest tak wielki, że powstała specjalna komisja, której zadaniem jest zatrzymanie go, a także ustaleniem, czy i w ogóle człowiek powinien wchodzić do jaskini. O tym, kto powinien wchodzić do danego miejsca, zdecydowano też w przypadku globalnego banku nasion. Ta specyficzna konstrukcja mieści się na wyspie Svalbard, na północ od Norwegii. Ta lokacja nie jest przypadkowa. Głównym celem banku nasion jest zachowanie nasion, a dokładniej ich materiału genetycznego na wypadek katastrofy. Dlatego niska temperatura jest jak najbardziej wskazana. Placówka jest stworzona w ten sposób, by mogła działać bez żadnego personelu przez wiele lat. Jednak co jakiś czas pojawiają się tam pracownicy, którzy albo dokładają nowych nasion, albo wyciągają starsze. Dzieje się tak, dlatego że bank nasion, no to cóż, bank. Można przechowywać tam nasiona i pobierać je, kiedy zajdzie potrzeba. Wydarzyło się to w Syrii w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy lokalne magazyny nasion zostały zniszczone. ICARDA, Agencja Rozwoju Rolnictwa w Terenach Suchych, wykorzystała więc te w banku nasion, by odnowić swoje kolekcje. Każdy rodzaj ziarna jest przechowywany w aluminiowych pojemnikach, które umieszczone są w skrzyniach. Na nich znajdują się zaś nanofilmy, które zawierają wszystkie informacje o nasionach, jakie mogą się przydać. Wszystko to jest robione nieodpłatnie przez rząd Norwegii, który dostarcza tam też grupę wyselekcjonowanych pracowników, którzy jako jedyni mają dostęp do środka. Tak żebyśmy my mogli odwiedzić to miejsce, musimy albo być pracownikami, albo czekać na koniec świata, albo użyć wycieczki online. Ale nie tylko miejsca ważne dla cywilizacji i natury są chronione zakazami wstępu. Chram Ise to miejsce kultu Shinto poświęcone Amaterasu, bogini słońca. Opiekunem tego miejsca, najwyższą kapłanką, jest zawsze kobieta związana z rodziną cesarza. I tylko ta rodzina może wejść do głównej świątyni. Pielgrzymi mogą podejść co najwyżej do bramy. Nie wolno też robić tam zdjęć, a żeby jeszcze bardziej utrudnić ludziom możliwość spojrzenia do środka, to sam budynek przebudowywany jest co dwadzieścia lat.
Ostatnia przebudowa miała miejsce w dwa tysiące trzynastym roku. Oznacza to, że jeżeli do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku nabędziecie umiejętność tradycyjnego japońskiego rzemiosła, to macie szansę wejść do środka. No, wystarczy to albo przynależność do rodziny cesarza. Przy czym na obie te rzeczy mamy raczej małe szanse, bo niestety nie jesteśmy z Japonii, a to rodzi pewne problemy, ale o tym może w innym materiale. Skoro jesteśmy w Azji, to należy powiedzieć o pokoju trzydzieści dziewięć. To nie tylko miejsce. Pokój na trzecim piętrze siedziby partii rządzącej w Pjongjangu, ale też organizacja. Jest to miejsce owiane podwójną tajemnicą. Po pierwsze, jest na terenie Korei Północnej, miejsca, do którego nie jest wcale łatwo się dostać. Po drugie, jest w siedzibie partii, a dodatkowo skąpane jest we wewnętrznych sekretach. Miejsce to ma być sercem wielu nielegalnych operacji, od produkcji nielegalnych substancji, przez fałszerstwo, na międzynarodowych oszustwach kończąc. Według niektórych raportów to miejsce zarabia dla Korei nawet miliard dolarów rocznie, sprzedając podrabiane leki, fałszywe pieniądze, czy sprzedając ropę. Ile z tego jest prawdą? Nie sposób tego sprawdzić, bo jak mówiłem, miejsce to jest sekretem w państwie, które jest w wielu aspektach tajemnicą. Jak tam wejść? No prawdopodobnie najłatwiej jest zostać wysoko postawionym dygnitarzem w Korei Północnej. Dużo jaśniejsze zasady są jednak w The White's Club. Mieszczącym się w Londynie jest miejscem spotkań najważniejszych mężczyzn w Wielkiej Brytanii. Tylko mężczyzn z wyjątkiem królowej Elżbiety drugiej, co spowodowało wiele protestów, a także rezygnację z członkostwa przez Davida Camerona, premiera Wielkiej Brytanii. Sam klub istnieje od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i para się przede wszystkim hazardem. No, tak przynajmniej można wyczytać z wielu opisów, które mówią o tym, że bogaci i znani przebywali tam, aby oddać się temu hobby. Znana jest też Księga Zakładów, gdzie o-, poza sportem obstawiano wyniki wojen napoleońskich, rewolucji francuskiej, czy po prostu daty ślubów innych członków. Ilość członków jest niesprecyzowana, jednak z każdym rokiem maleje. Nic dziwnego. By zostać członkiem klubu, trzeba ukończyć Eton, a potem Cambridge albo Oxford. I poczekać nawet dziesięć lat. No ewentualnie można zostać premierem, częścią rodziny królewskiej lub po prostu kimś bardzo ważnym. Więc wszystko przed Wami. Takich i podobnych miejsc na świecie jest dużo więcej. Każdy kraj ma swoje tereny, które są zamknięte dla wszystkich poza wybranymi. Jednak mimo tego istnieje wiele miejsc, do których można podróżować, do czego zresztą zachęcam. Tak samo jak do skorzystania z oferty Revolut, do której link znajdziecie w opisie. Zapraszam Was na swojego Instagrama, a także do innych odcinków na kanale. Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!